Krótki przekaz, w który sama chciałabym też wierzyć i który zostawiam tutaj dla Was. Beznadziejne zachowanie jakiejś osoby w stosunku do Was to nie jest historia o Was. Jeżeli ktoś traktuje Cię bez szacunku, jeżeli ktoś narusza Twoje granice, jeżeli ktoś nie zgadza się w ogóle z tym, żeby Cię szanować, to nie jest to opowieść o Tobie. To nie świadczy, że Ty jesteś bezwartościowy, to jest opowieść o tej drugiej osobie. Bo każdy z nas ma wybór, jak się zachować, jaki być. I nawet jeżeli druga strona robi coś źle, krzywdzi nas, no to my wciąż mamy ten wybór, jak się zachować. I nasze tak naprawdę zachowanie odzwierciedla to, jak się czujemy ze sobą w środku. Więc jeśli na przykład ktoś cię skrzywdził i ty decydujesz się tak samo skrzywdzić jego, albo zrobić mu na złość, albo go, nie wiem, obrazić, zwyzywać i tak dalej, nie wiem, no podłożyć mu na przykład kłodę pod nogi, to to nie jest opowieść o nim w momencie twojego zachowania, tylko to jest opowieść o tobie, o, o tym, jak ty sobie na przykład z tym nie radzisz. I oczywiście, no, takie sytuacje jak kłótnie z ludźmi, jak to, że ktoś cię nie szanuje, ignoruje i tak dalej, są bardzo przykre. Ale to, co chyba najlepszego możemy dla siebie zrobić, jeżeli oczywiście jesteśmy w zgodzie ze sobą, to po prostu no, to zaakceptować i nie pozwalać temu na nas wpływać, i nie pozwalać tej osobie naruszać naszych granic. I przede wszystkim pamiętać, że czyjeś zachowanie to nie jest odbicie naszej wartości, że czyjeś zachowanie to jest odbicie tego, z czym ta osoba sobie po prostu może nie radzi.